You remember I asked you to meet in the middle. Now I'm here all alone again. You remember I called you, you were talking in riddles. Now you're lying to me again. You think I'm going crazy, but I'm not missing you. I only miss the illusion you pretended to be. I'm not acting crazy, I just said we're through. Baby, you gave a lot.
I dzień dobry kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj zabieramy się za sprzątanie. Muszę ogarnąć kuchnię, muszę ogarnąć pranie i od tego pewnie zacznę. Zobaczę, może uda mi się dzisiaj zrobić tą zupę z mięsem mielonym. To ją od razu Wam tutaj wrzucę, chociaż nie, przepisy idą na drugą stronę, <clears throat> na drugi kanał. Ale jakby nie patrzeć, rozpoczynamy dzisiejszy dzień i zobaczymy, co on nam przyniesie. Na pewno mnie dzisiaj też czeka prasowanie, ze względu na to, że już nie mają w czym chodzić. A rano tylko jest chodzenie i szukanie, wiecie, jakichś wyprasowanych rzeczy. Nikt nie ma czasu na takie pierdoły. A sprzątanie? Oj, mam. Wczoraj też robiłam testy bubble tea. Chwilę siądę, pogadamy. Wczoraj robiłam też testy bubble tea. Pootwierałam bubble tea, syropy i tak dalej, wiecie, patrzyłam gramatury, przeglądałam to wszystko. Dzisiaj wybieram się też do grafika, bo mi się grafik pochorował, więc do niego finalnie nie dojechałam jeszcze do tej pory. Dzień dobry pani, chciałabyś się przywitać? Cześć, cześć wszystkim. Jestem Azji i sępię, żeby mnie wypuścili na dwór. No. Także dzisiaj będę jechała jeszcze do grafika. Powiedziałam, że będę po południu. Boże, jakie mam przejaskrawione oczy po prostu. Jak ja się patrzę, to jak mówię, jak taki, wiecie, twarz trupia. Trzeba może jeszcze nałożyć bronzer. No, więc jadę dzisiaj do... Proszę, powąchaj. Jadę dzisiaj do grafika, ale dalej będę kontynuowała testy bubble tea. Muszę uruchomić maszynę, zobaczyć, bo w tej maszynie na pewno tych szejków, które miałam robić, nie będę, bo mi po prostu te szejki nie smakują. Dla mnie jest to po prostu czysta chemia, więc szukam dalej. Dzisiaj mają mi przyjść też nowe mieszanki i zobaczymy, jak wypadną. Chociaż raczej z szejków w tym roku w lodziarni po prostu zrezygnuję.
i po prostu wprowadzę to bubble tea na większą może skalę. Zobaczymy. Na razie to mnie podwyżki, jakie są, po prostu przerażają. Jak ja to wszystko przeliczam, obawiam się, że moja lodziarnia też może być tak, że będzie ostatni rok otwarta, bo po prostu nikogo nie będzie stać na takie rarytasy. To już będzie rarytas przyjść na gofra czy na loda gałkowego. No ale dobra, zobaczymy. Nie ma co gdybać zawczasu. Zobaczymy, co czas nam przyniesie. Więc zabieramy się za sprzątanie dzisiaj i najpierw idę nastawić pranie. No i dobra, i tak mnie wciągnęło składanie zamówień, że mamy godzinę 11:20. <clears throat> Przepraszam, a ja jeszcze palcem nie kiwnęłam w domu. Nic nie zrobiłam, kuchnia nieogarnięta, pranie nie nastawione, więc już się zbieram. <clears throat> Wszystko przez to, że składam cały czas zamówienia na lodziarnię. No i <clears throat> a wiecie, tutaj są takie chwyty robione, jeżeli chodzi o lodziarnię, że jak się zamawia i to jest nieważne skąd, czy jest to hurtownia, czy jest to Allegro, czy jest to jakiś sklep cukierniczy, nie ma to najmniejszego znaczenia. Zawsze trzeba z każdym produktem zadzwonić i dopytać się o datę ważności. Dlatego, że ja już w zeszłym roku 2 razy się nadziałam, gdzie zakupiłam posypki, Oreo i posypkę bodajże KitKat i się okazało, że data ważności była miesiąc czasu. I niestety jak się bierze na firmę, nie można tego zwrócić, a można było wcześniej zadzwonić i się dopytać, więc ja teraz po prostu nauczona doświadczeniem wydzwaniam się od samego rana i już się na przykład dowiedziałam, że dwie rzeczy, które chciałam kupić, mają datę ważności do końca tego miesiąca, więc jeszcze tylko 3 dni, dzisiaj mamy 29, 2 dni. Więc zanim by do mnie przyszło, to następnego dnia już by było przeterminowane, widzicie? I nadal jest to w sprzedaży, bo przecież data ważności jest ok, a nigdzie o tym nie jest napisane, jak się człowiek nie dopyta. A rzeczy spożywczych podlegających na termin ważności nie można zwracać po prostu. Ja mówię, no dzisiaj od samego rana siedzę, później znalazłam też, chciałam zamówić jedno konkretne bubble tea dla porównania rodzaju. Okazało się, że to bubble tea można zamawiać wyłącznie na paletach, koszt palety 120 zł. No i mogę zamówić jedną sztukę, ale za wysyłkę muszę zapłacić 120 zł. Nie wysyłają w kartonach, bo im to pęka, więc... A ja chciałam wziąć jedną sztukę, żeby porównać smak do smaku, bo wczoraj otworzyłam to bubble tea, które mam, ale chciałabym jeszcze zapoznać się z asortymentem innych firm. No i chciałam zamówić jedną sztukę, a mają bardzo fajną ofertę, bardzo dużo tego bubble tea mają, wybór duży, no ale wiadomo, no Wiecie, żeby wprowadzić jakiś produkt, to trzeba go najpierw przetestować. No i boję się składać zamówienia, żeby mi się ta przesyłka piekielnie wysoka rozłożyła na, wiecie, na koszty. Musiałabym zamówić, nie wiem, co najmniej z 10 opakowań. A te opakowania dosyć szybko będą schodziły, bo wbrew pozorom to jest dosyć drogi rarytas te bubble tea. Wcale mnie nie dziwi kompletnie, że ceny są takie wysokie, bo same te kulki są po prostu potwornie drogie. Żeby ich tyle wrzucić, co wrzucają w tym bubble tea, to naprawdę koszty są, to takie opakowanie wystarczy na kilka porcji. Jedno, dwukilogramowe czy tam 3-kilogramowe, to jest kilka, kilkanaście porcji, więc tu naprawdę jest, a tu jeszcze wiecie, trzeba inne rzeczy do tego dorzucić. No ale dobra, tyle by było. Biorę się za sprzątanie, bo siedzę przed laptopem i już mnie oczy bolą, już czuję, że mam takie, wiecie, oczy mocniej podrażnione, za długo już siedzę, więc idę, nastawiam pranie i biorę się za sprzątanie tej mojej cudownej, wielkiej kuchni. Im większa kuchnia, tym większy bałagan. Miałam malutką kuchnię i wszystko mi się tam mieściło, teraz mam ogromną i dalej się z niczym nie mieszczę. Więc dobra, o, jeszcze maszynę muszę poskładać. No, dobra, to idziemy po pranie, nastawiamy pranie i bierzemy się za sprzątanie kuchni. No, to tyle się nazbierało. I jeszcze jeden kosz jest w łazience u dzieci. No, więc czas najwyższy ogarnąć to pranie, a tu mnie czeka prasowanko.
What about trust? What about all this time you looked in my eyes, babe? What about commitment? What about all the empty promises? Oh, what about?
No i jeszcze najbardziej znienawidzone zajęcie, segregowanie skarpetek wszystkich w domu. No, więc zabieramy się, bo zawsze się takie pierdoły odkłada, bo się nie chce. Tak to już z nami jest, a tak naprawdę on to mi zajmie 2 minuty, żeby porozkładać skarpetki po prostu każdemu, poodkładać dla każdego. A zajęcie odkładam, jakby to naprawdę trwało godzinę.
Oh, what about? Oh, what about? Trust. How could I be so stupid when I got all the signs? I guess that is love. Yeah. Now the red flags are lucid, and I know I'll be fine. I guess that is self.
No i zrobione. No, to bierzemy się już szybko za sprzątanie. O, to moje bubble tea. Bierzemy się szybko za sprzątanie, bo przypomniałam sobie, że ostatnio odwołałam, przecież byłam chora, odwołałam wizytę u endokrynologa. No i teraz siadłam, okazało się, że za 2 godziny, za 3,5 godziny w sumie jest numerek do endokrynologa, więc za 2 godziny jadę do Lublina. Zostawię sobie pod galerią auto i przelecę się na piechotę. Więc no, biorę się szybko za sprzątanie. Tu wczorajsze testy wszystkich kubeczków mlecznych, niemlecznych. Tu jeszcze zostało, wiadomo, że nikt nie powypijał wszystkiego, bo wiecie, no ileż można tego wypić. Pyszota. Także jeszcze chwila i bubble tea będzie w mniam. Zabieramy się za sprzątanie.
Love. No, no, no. You think I'm going crazy, but I'm not missing you. I only miss the illusion you pretended to be. I'm not acting crazy, I just said we're through. Baby, you gave a lot. But what about trust? What about all this time you looked in my eyes, babe?
No i patrzcie, jak pięknie w kuchni. Wszystko ogarnięte, blaty, wszystko jest już gotowe, więc super, posprzątałam i nastawiłam pranie. Została mi jeszcze godzina do wyjazdu, <clears throat> więc tu już mam wszystko ogarnięte, bielizna też rozłożona. Myślałam, że ktoś do nas przyjechał, śmieci ogarnięte, więc można chwilę siąść i po prostu sobie odpocząć. Na pewno jak będę wracała dzisiaj od lekarza, zatrzymuję auto w galerii, to stwierdziłam, że po prostu zajdę sobie do tej galerii, zalecę tam do Pepco, bo to jest to najfajniejsze Pepco. I zobaczymy, czy coś się w Lublinie na Starówce nie zmieniło, może jakieś dekoracje świąteczne powywieszali. Niby za oknem jest piękna pogoda, ale Nikola mówi, że jest wietrznie i bardzo zimno, więc zobaczymy. Ja jeszcze dzisiaj z domu nogi nie dałam, więc zaraz sobie przejrzę, co tam w Biedronce jest w gazetce i ewentualnie jeszcze zrobię zakupy, bo w tej galerii mam Biedronkę, więc wracając do domu po prostu jeszcze zahaczę i zrobię zakupy. Chociaż chyba mi niczego nie brakuje, pieczywa mi brakuje tylko i wyłącznie, bo wędlina jest, wszystko jest, no. Na obiad dalej mam sosik, więc no zupy już dzisiaj tej nie zdążę zrobić.
Bo została mi godzina, musiałabym ją zrobić w Thermomixie, a chciałabym ją zrobić normalnie w garnku, bo wiele z Was pyta się o przepis, żeby nie robić go w Thermomixie, tylko w garnku. No dla mnie jest prościej w Thermomixie, bo jest po prostu szybciej i ja nie muszę, wiecie, wykonywać wielu czynności, bo robi to za mnie robot. No ale rozumiem, że ktoś chce też, żeby tą zupę, chodzi mi tą zupę z serkami topionymi, żeby ją zrobić po prostu normalnie, więc ją ugotuję normalnie. Ale to nie dzisiaj, zobaczymy, może jutro dam radę. Wracam już od lekarza, ale piękne słońce w Lublinie, mówię wam. Fakt faktem, jak zawieje, to jest strasznie zimno, ale tak jest okej. Lekarz mnie uspokoił, że to niewielka zmiana jest od tej, co była ostatnio, więc mówi, nie ma co panikować. Ale pouprzedzała mnie o różnych innych faktach. Troszeczkę żeśmy sobie porozmawiały z panią doktor. Za pół roku mam iść na kontrolne badanie. I tak, także ogólnie jestem zadowolona. Idę teraz do galerii. Zajdę na chwilę do Half Price'a i pojadę do drugiej galerii właśnie zobaczyć to Bubble Tea. Zobaczę, jak to tam wygląda. Też muszę w sumie sprawdzić, wiecie co, na jakim wacie to jest, bo nawet nie mam bladego pojęcia. Więc albo do Urzędu Skarbowego zadzwonię, jaki VAT tutaj się wlicza, albo zobaczę, coś pokombinuję. Dobra, lecę do galerii. Mamy przepiękną pogodę. Naprawdę jest chłodno, ale jest przyjemnie. No i dojechałam już do galerii, więc stwierdziłam, że w sumie co ja będę latać i szukać, dzwonić po sanepidach, nie po sanepidach, tylko po urzędach skarbowych i się dopytywać o stawki. Po prostu pójdę. Ale by się zdarzyły dwa auta. Po prostu pójdę i kupię bubble tea i zobaczę, co mam na paragonie. Proste, nie? No, więc idę na bubble tea i o, moje ukochane lody Polonia się wystawiły już. I zalecę jeszcze do TK Maxa, bo mam go tu po drodze. Wróciłam już do domu. Mamy godzinę 20:20 w domu. Jestem mniej więcej od 20 minut. Tak? No tak, gdzieś za 10, za 15 wróciłam do domu. Grzeję teraz mężowi obiad. Poczekajcie chwilę, makaron muszę dorzucić. Bo już raz zagrzałam, ale akurat Ksawery wrócił z treningu i stwierdził, żeby zjadł, a mam makaron z sosem, on to bardzo lubi. Więc podgrzewam jeszcze raz, bo mąż dopiero wraca z pracy.
Dzień dobry.
<laughs> Masz na stole, że się naciął centralnie
A! A!
na kamerę. Mąż dopiero wraca z pracy, więc kto pierwszy, ten lepszy. Pierwszy wrócił Ksawery, więc dostał Ksawery. No i tak, z Lublina wróciłam. W tym Pepco sumarycznie nie byłam, bo słuchajcie, znaczy weszłam do tego Pepco, ale weszłam i wyszłam. Kurde, nie widzicie mnie przez to, że tak siedzę i mieszam. Do Pepco weszłam i wyszłam, bo po prostu nic tam ciekawego nie było. Mam wrażenie, że asortyment jest ten sam. Cały czas gdzieś tam jest końcówka tej Wielkanocy i plus te wszystkie takie wiosenne talerze, nie talerze, poszewki. No nie wiem, jakoś tak nic nie zauważyłam, żeby było coś nowszego. Nic takiego, co by mi się rzuciło w oczy, żeby aż Wam pokazywać. O, tak to może nazwę. I słuchajcie, pojechałam od razu później do drugiej galerii. Zaszłam jeszcze tylko w tej galerii do jednego sklepu. Udało mi się coś fajnego kupić, ale to kiedy indziej Wam pokażę przy jakimś zbiorczym takim holu. No i pojechałam później do drugiej galerii, żeby właśnie zakupić ich bubble tea. No i powiem Wam, ich bubble tea jest identyczne jak moje bubble tea. Mamy dwa produkty. Tylko oni tutaj mieli kiwi kuleczki, bo nie mieli zielonego jabłuszka, więc zakupiłam, ale wzięłam ten sam sok, więc zakupiłam to bubble tea. No i teraz tylko czekam, jak te kulki się będą zachowywały za jakąś jeszcze godzinę, półtorej, może dwie. Czy będą traciły konsystencję, czy nie, ale to wiecie, takie moje techniczne sprawy. Wracając z Lublina, zajechałam do grafika, tak jak Wam mówiłam, żeby zrobić banery. Ustaliliśmy, zrobiliśmy naklejki na bubble tea. Złożyłam zamówienie od razu. Naklejki będą takie dosyć duże na te kubki, bo u mnie w takich kubkach będzie bubble tea sprzedawane. Robię tylko jeden wymiar, nie robię dwóch rozmiarów. I co za tym idzie, zamówiłam od razu naklejki na kubki do granity, na gofry. Zrobiliśmy grafikę na bubble tea. Zamówiłam też karteczki, takie kupony promocyjne, bo mam zamiar wprowadzić akcję promocyjną. Też bubble tea. Zrobiliśmy też takie zamówienie, od razu zamówiłam naklejki na zmianę cen. No i musiałam jeszcze podjechać później raz do lodziarni, bo chciałam taki inny cennik sobie zrobić, na którym będę zmazywała, ale później stwierdziłam, że najpierw zobaczę, czy moją tablicę da się jeszcze odratować, bo kiedyś się rypnęłam i zamiast Kredowym markerem, zwykłym markerem napisałam cenę. A żeby było śmiesznie, to jest to cena lodów włoskich, których po prostu napis lody włoskie, a ja tego już po prostu nie mam w asortymencie, nie będzie u mnie lodów włoskich. No i musiałam pojechać jeszcze raz, bo od razu też wymyśliłam sobie, jak ten baner ma wyglądać z Bubble Tea. No i musiałam pojechać jeszcze raz obmierzyć. Od razu obmierzyłam wewnątrz, bo muszę tam zrobić przemeblowanie. Chciałabym zakupić jeszcze taką jakby to taką lodówkę pod bubble tea, ale muszę to wszystko przemeblować i zobaczyć, jak mi się to pomieści. Więc siedziałam dzisiaj w lodziarni w sumie ponad godzinę, półtorej godziny i mierzyłam, kombinowałam, gdzie by tu jakąś deseczkę, wiecie, tam mam strasznie mało miejsca, więc ciężko mi się tam kombinuje. I zobaczę. No na razie wszystko obmierzyłam, pospisywałam sobie na kartce, jakie sprzęty, jaką mają wielkość, jakie można ustawić. Zrobiłam sobie zwymiarowanie całego lokalu, więc mam nadzieję, że jakoś uda mi się to po prostu ogarnąć. No i wróciłam do domu. Wróciłam do domu, wyciągnęłam z pralki pranie, wrzuciłam do suszarki, nastawiłam kolejne pranie. I tak, i tyle. I nic się więcej dzisiaj u mnie nie działo. Najlepsze jest to, że wróciłam, byłam dzisiaj w tym TK Maxie, nic ciekawego kompletnie nie było. Pojechałam za tymi butami, ale już nie było tych butów, tych US Polo, co Wam mówiłam, więc chyba jednak te z Selgrosa mi się najbardziej podobają, ale teraz mam do Selgrosa nie po drodze, więc no nie wiem, na razie nigdzie się nie wybieram, będę chodziła bez trampek. W każdym razie, <clears throat> co ja Wam miałam powiedzieć? Już wiem, co Wam miałam powiedzieć co do tego TK Maxa, że pojechałam i wróciłam do domu i dostałam SMS-a w sprawie mojej składanej reklamacji. Więc no, że tak powiem, mam teraz 30 dni na odbiór mojej reklamacji i no już jutro jadę w sumie do Lublina, ale jadę z teściową, więc no nie będę jej po sklepach ciągała, ale przez 30 dni gdzieś w międzyczasie po prostu sobie zajadę. No i powiem Wam jeszcze tak się, wracając do YouTube, do czego? Do mojego ciasta Inki. To jest właśnie ten fenomen YouTube'a, że jednego dnia wrzucam przepis zawsze o tej samej godzinie, staram się zawsze podobne opisy takie robić i zazwyczaj te przepisy są takie tłamszone, a na przykład przepis na kawę Inkę przepięknie YouTube wybił, ma już ponad 14 tysięcy wyświetleń, jak ja dzisiaj sprawdzałam, więc To jest właśnie to. Kwestia trafienia odpowiedniego dnia, odpowiedniej chwili, odpowiedniego opisu, żeby film został wybity. Bardzo mnie to cieszy, bo to już jest drugie takie ciasto, które po prostu ma spory zasięg. Pierwsze to jest to borówkowe i to jest ciasto, które ma już 46 tysięcy wyświetleń, więc mega, mega fajnie. No, ale tak to właśnie jest. Raz jest tak, że wrzucałam przepis i tutaj, i tutaj, i na moim kanale był dużo mocniej wybity film niż na Co do czego, a teraz na Co do czego w końcu został film zauważony i YouTube gdzieś go wybił. Bardzo mnie to cieszy, bo bardzo mi na tym zależało, bo te ciasto jest naprawdę godne polecenia, zresztą jak każdy przepis. Bardzo mnie też cieszą od Was takie wiadomości, jak mi piszecie, że na pewno wypróbujecie, bo już co byście nie zrobiły, korzystacie z tych przepisów i co byście nie zrobiły, to Wam te przepisy po prostu wychodzą i Wam smakują przede wszystkim. Więc bardzo, bardzo mnie to po prostu cieszy. I tak, i będę już kończyła, będę się z Wami żegnała. Dzisiaj vlog krótki, ale tak naprawdę u mnie bardzo elastyczny i produktywny, bo ogarnęłam lekarza, którego tak naprawdę nie miałam w planach. Wyszło to z przypadku. Posprzątałam mieszkanie, ja jeszcze w międzyczasie poodkurzałam. Posprzątałam kuchnię, jest nadal czyściutka. Ogarnęłam jedno pranie, teraz drugie pranie. No i pewnie stanę jeszcze do deski do prasowania, żeby cokolwiek poprasować. A jutro rano jadę z teściową do lekarza, więc też do południa mnie praktycznie nie będzie, do popołudnia. No i pewnie jutro vloga nie będziecie mieli, bo pewnie nie zdążę go po prostu nagrać. W Pepco nic nie nagrywałam, bo tak jak mówiłam, nic ciekawego dla mnie nie było. W ogóle w tych sklepach ostatnio nic dla mnie ciekawego nie ma. W Reserved też nie nagrałam żadnego mierzymy, bo weszłam, przeszłam się po tym Reserved i powiem Wam jakoś dwie rzeczy mi wpadły w oko, mówię, no dla dwóch rzeczy nie będę na siłę szukała 10 następnych. Ja to bym mogła w Mohito robić na okrągło mierzymy, bo dzisiaj przeszłam przez Mohito i po prostu 20 rzeczy bym tam zmierzyła, ale nie miałam na to czasu, bo byłam umówiona lekarz, później byłam umówiona, znaczy musiałam zajechać po te bubble tea, a później z grafikiem. Dobra, nie przedłużam, trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że Wy też tak czekacie na tą wiosnę, że ten marzec kapryśny się w końcu skończy i ta wiosna w końcu normalna nadejdzie, bo jak ja widzę słońce za oknem, to się chce po prostu chcieć, a jak jest taka pogoda, wiecie, leje, wieje, sypie, raz śnieg, raz słońce, to człowieka szlag trafia, bo człowiek chodzi rozstrojony nerwowo, jak ta pogoda za oknem. A jak jest słońce, to jest słońce, to daje, wiecie, potężną dawkę energii dla każdego. Więc takiej energii Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, miłego dnia. Pa!